Adam Mickiewicz. Tukaj, ballada. Część druga. Ja mam, ja mam przyjaciela, konający tukaj woła. Wraz uchodzi bladość z czoła, iskrą zdrowia oko strzela. Tukaj, wydarty mogile wstaje. Dziwią się doktory. Wstaje, chodzi o swe sile, jakby nigdy nie był chory. A wtem na poduszce z boku ujrzy z wolej skóry karty, gdzie tajemnice wyroku przeklęte spisały czarty. Tukaj, z ciekawością chwyta, siada, podparł się i czyta. Kiedy miesiąc na młodziku, idź za górę do gaiku, znajdziesz kamień spod kamienia białego urwi korzenia. Kiedy będziesz bliski śmierci, kasz ciało posiedz na ćwierci. W wodzie zgotować korzonki, pocięte namaścić członki, znowu się duch z ciałem zrośnie, w młodociannej wstaniesz wiośnie i możesz skutkiem tych leków umierać, wstawać wiek wieków. Dali tam były przestrogi jak siekać głowę, jak nogi, w jakiej wodzie smażyć trunek, po jaki brać zioła szczypcie, ale na końcu w postskrypcie taki dodano warunek. Jeśli użyty ktoś drugi do namaszczalny posługi, zwiedzion przez nasze fortele, innemu pokaże ziele lub w oznaczonej godzinie Twego ciała nie namaści. W ten czas skutek zioła zginie, w ten czas piekło czeka waści. Jeśli się na to ośmielisz, dla znaku, że zaszła zgoda, nasz poseł Mefistofelisz do wymiany traktat poda. Ostrzegliśmy o fortelach. Strzeż się. Potem próżny kweres. Dan w erebie w szabas rano własną ręką podpisano. Tak ma stać się. Lucyferes. A za zgodność? Hadramelach. Tutaj trochę się zagniewał, warunku się nie spodziewał. Brodę na ręku podpiera, potarł czoło, skrzywił nosa. Na kontrakt spojrzał z ukosa. Tabaczki dwa razy zażył, to na ziemię spuszcza oczy, to po stolowaniu toczy. Wziął pergamin, w ręku zważył. Znowu na zezem poziera, znowu czyta. I odczytał, znowu zważył, znowu zmierzył. Kłakiem o stół uderzył, westchnął, mruczał, zębem zgrzytał. Ręce nad czoło zakłada. Skoczył, raptem i w zapędzie machnął ręką. Niech tak będzie. Znowu umilkł. Znowu siada. Znowu myśli, znowu wstaje, znowu chodzi, znowu siada. Niech go za to nikt nie łaje, bo z diabłami rzecz nie lada. Myśli, albo wieczne życie. Albo wiecznie diabłu dusza. Nic nie mówi, myśli skrycie tylko trochę wargą rusza. Nadszedł już czas odpowiedzi. Tukaj oddala się z tłumu i do pracowni rozumu zemknąwszy się jeden siedzi. I tam swój traktat raz jeszcze, nim stempel przyjęcia zyska, w surowe uwagi kleszcze bierze i porządnie ściska. Tam... Myśl rozmaita ścieka, w jedne podobieństwa tygle, tam jedne myśl niedościgle różnicy nożykiem sieka, sieka, topi na kształt wosku, aż wycisnął ekstrakt wniosku. Obejrzawszy wniosek ściśle, tak rzekł po długim namyśle. Jakieżkolwiek te fortele, o których słyszałem z góry, czy ich niewiele czy wiele, trojakiej będą natury. Chcąc, kogo przywieść do zdrady, trzeba siły albo rady, albo podarunkiem skusić, albo strwożyć, albo zmusić. Toż samo mi słowy, będzie syllogizm takowy. Trojaka do zguby droga. Ciekawość. Łakomstwo, trwoga. Więc kto w tym trojakim względzie Twardy nie ulegnie probie, Takiemu już można będzie ufać, Jak samemu sobie. Tukaj kontent z wynalazku Szuka atramentu, piasku, Idzie kryślić pismo grzechu, Ale idzie bez pośpiechu. Już ciemno, pisać niewcześnie W atramencie jakieś pleśnie, Dwie świce musiał zapalać i dwa kałamarze nalać. Coś mu zabolało w łokciu. Wziął pióro, na piórze włosek i bardzo spisany nosek. Otrząsł, przyciął na paznokciu, po długim względzie, rozględzie wreszcie pisze. Niech tak będzie. Chciał dołożyć i nazwisko, lecz nim pierwsze t napisał, myślał. Pół godziny blisko głową i piórem kołysał, i nic więcej nie napisał. Tylko do pierwszej litery dodał małe kropki cztery. Gdy już napisano widzi, jeszcze patrzy, jeszcze bada Niechaj z tego nikt nie szydzi bo z diabłami rzecz nie lada. Lecz jakże się musiał zdumieć, gdy głoska b. W słowie będzie, zaczęła brzęczeć i szumieć i wzdymać wszystkie krawędzie. Kręci się, beczy, podrasta, jak na drożdżach kawałciasta dolna litery połowa wykurcza się w brzuch i żebra. U zwierzchni wypukła głowa na kształt ogromnego cebra. Szyjka jak ułosy wąska, nosik. Orła, brudka kozła, a z jednej go strony końska, z drugiej kurza łapka wiozła. Pogląda okiem wołowem, skrzydła na kształt młyńskich wioseł. Był to diabeł jednym słowem, był to Mefistofel, poseł. Jeszcze tukaj nie mógł wiedzieć, czy żegnać, czy prosić siedzieć. Kiedy przyskoczył zuchwalec, porwał za maleńki palec, zasadził nożyk pod skórką i umoczył we krwi piórko. Piórko wścibił, ścisnął w ręku, ręką wodzi po maleńku. Gdy już uk, a minął, zrobiło się całkiem tukaj. Diabeł świsnął, chychnął, zginął. Teraz, że z nim ładu szukaj. Dalsze ballady o tukaju w następnych tomikach.